Dzień dobry, dzień dobry, szczęść Boże. Witam 24 września 2025 roku w kolejnym łyku Słowa Bożego na dziś. A dziś mamy dzień powszedni w Kościele, 25 tydzień zwykły. Połowa tygodnia prawie że za nami. Rozpoczęła się jesień, także cieszmy się tym, że kolejna pora roku przed nami. Życzmy sobie, by dopisywała nam piękna polska złota jesień, ale jaka by nie była, to z Panem Bogiem zawsze będzie najpiękniejsza. Duchu Święty, oświecaj nas, otwieraj nasze oczy, uszy, nasze serca. Prowadź nas dzisiejszego dnia, prowadź nas przez Twoje słowa. Niech głęboko wpadają w glebę naszych serc, naszych dusz. Niech kiełkują, wzrastają, wydają owoc obfity na Twoją chwałę. Amen. Posłuchajmy dzisiejszych czytań. Czytanie z Księgi Ezdrasza. Ja, Ezdrasz, w czasie ofiary wieczornej wstałem z upokorzenia swego, w rozdartej szacie i płaszczu, padłem na kolana, wyciągnąłem dłonie do Pana mojego i rzekłem: Boże mój, bardzo się wstydzę. Boże mój, podnieść twarz do Ciebie. Albowiem przestępstwa nasze urosły powyżej głowy, a wina nasza wzbiła się do nieba. Od dni ojców naszych aż po dziś dzień ciąży na nas wielka wina. My, królowie nasi, kapłani nasi, zostaliśmy wydani za nasze przestępstwa pod władzę królów tych krain, pod miecz, w niewolę, na złupienie i na publiczne pośmiewisko, jak to jest dziś. A teraz zaledwie na chwilę przyszło zmiłowanie Pana, Boga naszego, przez to, że pozostawił nam garstkę ocalonych, że w swoim miejscu świętym dał nam schronienie, że Bóg nasz rozjaśnił oczy nasze i że pozwolił nam w niewoli naszej trochę odetchnąć, bo przecież jesteśmy niewolnikami. Ale w niewoli naszej nie opuścił nas Bóg nasz, lecz dał nam znaleźć względy u królów perskich, pozwalając nam odżyć, byśmy mogli wznieść dom Boga naszego i odbudować jego ruiny, dając nam ostoje w Judzie i Jerozolimie. Psalm responsoryjny. Pan bardzo wielki, żyjący na wieki. Niech będzie błogosławiony Bóg, który żyje na wieki i niech będzie błogosławione Jego królestwo. To On karze i okazuje miłosierdzie, posyła do podziemia otchłani i wyprowadza z największej zagłady.
Pan bardzo wielki, żyjący na wieki. Wysławiajcie Go, synowie Izraela, wobec narodów, wśród których was rozproszył i tam swoją wielkość wam okazywał. Pan bardzo wielki, żyjący na wieki. Wychwalajcie Go wobec wszelkiego stworzenia, gdyż On sam jest Panem i Bogiem naszym. On sam naszym Ojcem i Bogiem po wszystkie czasy. Pan bardzo wielki, żyjący na wieki. On was karci za wasze nieprawości, lecz zmiłuje się nad wami wszystkimi i zgromadzi was wszystkich, wszelkich narodów, wśród których zostaliście rozproszeni. Pan bardzo wielki, żyjący na wieki. Ja zaś wychwalam Go na ziemi mego wygnania, obwieszczam narodowi grzeszników Jego moc i wielkość. Nawróćcie się, grzesznicy, i postępujcie przed Nim sprawiedliwie, bo kto wie, może znajdzie w was upodobanie i miłosierdzie wam okaże. Pan bardzo wielki, żyjący na wieki. Alleluja, alleluja, alleluja. Bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus zwołał 12, dał im moc i władzę nad wszystkimi złymi duchami oraz władzę leczenia chorób i wysłał ich, aby głosili Królestwo Boże i uzdrawiali chorych. Mówił do nich: nie bierzcie nic na drogę, ani laski, ani torby podróżnej, ani chleba, ani pieniędzy. Nie miejcie też po dwie suknie. Gdy do jakiegoś domu wejdziecie, pozostańcie tam i stamtąd będziecie wychodzić, jeśli by was gdzieś nie przyjęli. Wychodząc z tego miasta, strząśnijcie proch z nóg waszych na świadectwo przeciw nim. Wyszli więc i chodzili po wsiach, głosząc Ewangelię i uzdrawiając wszędzie. Amen. Na chwilę chcę wrócić do pierwszego czytania z księgi Ezdrasza. Słyszymy wyraźnie, i tak to rezonuje z moją codziennością. Pomimo tego, że dążymy do świętości, pomimo tego, że szukamy Boga, że pragniemy Go, to jednak po ludzku błądzimy, upadamy. No wybieramy nie zawsze najlepsze opcje, nie zawsze najlepsze ścieżki. I Ezdrasz pisze, że bardzo się wstydzi podnieść twarz do Boga, bo przestępstwa urosły powyżej głowy, a wina ich wzniosła się do nieba. Ale Na końcu słyszymy, że lud znalazł schronienie w świątyni. I to samo możemy odnieść do naszej duchowości. Bo za każdym razem przecież, kiedy błądzimy, kiedy się wstydzimy, kiedy wydaje nam się, że może albo nie jesteśmy godni miłosierdzia i miłości Boga naszego, albo z kolei myślimy sobie, że a tam do komunii to przystąpię może tam w najgorszej opcji na święta Bożego Narodzenia, przecież to już za chwilę. A Bóg czeka w świątyni. Bóg daje ci schronienie dla twojej duszy, dla twojego serca. Daje ci pokój. Wystarczy przyjść do kościoła, przyjść na Eucharystię, skorzystać z sakramentów, jeśli jest to potrzebne, z sakramentu pokuty i móc znowu wznosić oczy do Pana naszego, Jezusa Chrystusa. Bardzo, bardzo korelujące z codziennością moją. Mówię o swojej codzienności, ale wierzę, że w tym człowieczeństwie wszyscy mamy podobnie. Chyba różnica polega tylko na częstotliwości upadków. Jedni mają silniejszą wolę, inni troszkę słabszą. Ale wszyscy powinniśmy wracać do Pana. W psalmie przepiękny refren: Pan bardzo wielki, żyjący na wieki. I znowu, bez względu na to, czy, mówiąc brzydko, taplamy się w błocie, czy też żyjemy za Pan brat z Panem Bogiem i śpimy codziennie u Niego na piecu, czy za piecem, to powinniśmy chwalić Boga. Niech będzie błogosławiony Bóg, który żyje na wieki, i niech będzie błogosławione Jego królestwo. Chwalmy Boga w każdej okoliczności, bez względu na to, jak się czujemy. Szukajmy tych pozytywów. Zachęcam bardzo mocno do tego siostry i bracia. No i aklamacja, która znowu przypomina może o tym, żeby korzystać z sakramentów bardzo często, nie tylko od świąt. Bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię.
Kiedyś wspominałem o tych 12 wybranych przez Jezusa uczniów i że my też powinniśmy wybrać może nie tyle swoich uczniów, co w swoim życiu nawrócić, przyprowadzić do Boga 12 osób. W ten sposób cały świat już byłby dawno zbawiony. Dlatego już na koniec krótka zachęta, by po prostu być dobrym świadkiem Jezusa. A czytamy, że kiedy jesteśmy świadkami, wierzymy w Jezusa Chrystusa, wyznajemy Go ustami i sercem, otrzymujemy moc i władzę nad wszystkimi złymi duchami oraz władzę leczenia chorób. Jezus wysłał 12, aby głosili Królestwo Boże i uzdrawiali chorych. Amen. Także idźmy dzisiaj, głośmy dobrą nowinę i Ewangelię. Zanim to, zatrzymaj się, siostro, bracie, na te 60 sekund. Spróbuj przyłożyć swoje czoło do czoła naszego taty. Pobądź z nim trochę, porozmawiaj, posłuchaj, co ma do powiedzenia i ruszaj w świat. Błogosławię Ci i na to spotkanie, i na cały dzień. Dziękuję za obecność i niezmiennie miło, że jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zapraszam do wszelkiej aktywności na kanale, a tym, którzy są aktywni, z całego serca dziękuję. Do jutra.